Cześć, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj chciałem wam zaprezentować e, pierwszą grę w sumie na Wii U, jaką jest New Super Mario Bros. U. No właśnie tą grę chciałem wam na swoim kanale zaprezentować jako pierwszą, abyście też mieli porównanie, jak wygląda właśnie ta część Mario w porównaniu do Mario, które pokazywaliśmy wam razem wspólnie z Karoliną na Wii. E, tak więc w sumie możemy sobie przejść już do pierwszego poziomu. Weźmiemy sobie jakieś itemki w sumie, które mam. Na przykład ten item jest czymś nowym, czego wcześniej nie było, więc sobie go weźmiemy. Jest to taki po prostu płaszcz, który pos- pozwala naszej postaci latać, unosić się w powietrzu. E, muszę wam powiedzieć też, że no skok graficzny no bez wątpienia jest, tak? No jest on zauważalny, tutaj nie ma się tutaj łudzić, jeśli o tę kwestię chodzi. Naprawdę graficznie wygląda to naprawdę nieziemsko. I powiem wam, że wiele osób, wiele pytań miałem, czy... O, właśnie widzicie, tak można sobie tutaj latać naszą postacią. Miałem wiele pytań, czy gramy sobie na telewizorze, na Wii U, czy gramy sobie na padzie. I powiem wam, że to są dwie wersje. Albo mogę sobie po prostu w ogóle nie włączać telewizora i po prostu gram sobie na tym padzie. A mogę też po prostu najnormalniej w świecie grać sobie też na telewizorze, tak? Czyli albo mam możliwość grania na padzie tylko i wyłącznie, czyli grałbym tak jak na swoim, powiedzmy to, tablecie i też wtedy wszystko graficznie fajnie wszystko wygląda, ewentualnie no mogę włączyć telewizor, ale podczas kiedy ja sobie tutaj na przykładowo gram teraz na telewizorze i wam nagrywam ten materiał, to na tablecie też oczywiście jest to wszystko odwzorowane identycznie w stosunku jeden do jeden, no chociaż to po prostu jest no mniejsze, tak? W sensie, że nie ma opóźnień, o to mi chodziło bardziej. Powiem wam, że podoba mi się strasznie to, że mamy właśnie taką super tutaj moc, gdzie możemy sobie latać. Ja oczywiście nie będę wszystkiego przychodził tak, jak żeby to na sto procent wszystko było, tylko po prostu wam pokazuję levele, jak one się prezentują, będziemy sobie to przechodzili tak na luzie po prostu. Brakuje mi tu tylko jednej monety na tym levelu, bo ja już przeszedłem, tak, to dawno.
Jestem chyba już na trzecim nawet świecie. Powiem wam, że wydaje mi się, że ta gra jest nieco łatwiejsza niż na, na Wii, ponieważ przykładowo walka z bossem jest strasznie łatwa z mojego punktu widzenia. Same levele dzięki tym fajnym nowym itemom też są łatwe. Możemy sobie w taki <laughs> sposób właśnie fajny, nie wiem, powiedzmy to jak nietoperek, tutaj polatać. Jeśli też mam jakieś takie, powiedzmy to, nie wiem jak to zwierzę się nazywa, jakaś taka wiewiórka, czy co to jest. O, może musiałbym iść tam na górę. Brakuje mi jednej środkowej monety, wcześniej ją jakoś przeoczyłem po prostu. Hmm. Coś czuję, że tam trzeba będzie iść. <laughs> Nie, nie ma szans, żeby tam doskoczył. No dobra, to idziemy dalej. Myślałem, że skuszę. A, kurczę, <laughs> mało brakowało, żebym miał dodatkowe życie. No, ale mam już dziewięćdziesiąt osiem monet, więc zaraz będzie dodatkowe. Na razie udało mi się zdobyć tylko dziewięć tych żyć. Dobra, jedziemy sobie na drugim levelu. Powiem wam, że wcześniej skusiłem, więc tego wam <laughs> nie będę pokazywał. Po prostu od razu przejdziemy sobie do levelu numer dwa. A będzie on siedział pod tutaj w tunelu. Powiem wam, że jeśli chodzi o New Super Mario Bros. To mm, ta gra zawsze wygląda praktycznie tak samo pod względem poziomów, tak? Czyli zawsze tam drugi poziom to jest gdzieś tam w podziemiach, drugi całkowicie świat to jest pustynia, trzeci to bodajże jest właśnie mm, jakiś taki level, e, jakby to powiedzieć, zimowy. Więc to wygląda mniej więcej zawsze tak samo, tylko po prostu zawsze wraz z nową konsolą jest nowa, lepsza znacznie zazwyczaj oprawa audiowizualna. No i po prostu jeśli taki, wiecie, chcielibyście zobaczyć jakiś taki skok, powiedzmy tutaj zupełnie inny pod względem tutaj mechaniki i tak dalej, no to oczywiście pokażę wam już niebawem Mario trzy D World. To jest naprawdę niesamowita gierka, niesamowicie grywalna gra, którą oczywiście też będę starał się wam w jak największym stopniu pokazywać. Może nawet całą sobie przejdziemy. Te gry też jakoś specjalnie długie nie są, jakieś pięć godzinek, to będzie około dziesięć odcinków.
W sumie akurat. Też zdecydowałem, wiecie co, powiem wam tak. Mi tutaj się na maksa fajnie w tą gierkę gra, więc... No teraz nie chcę wyjść, no. Już chyba go zabiłem już. A nie, <laughs> jest jednak. Mi się z tą gierkę niesamowicie dobrze gra. Tak będę ją w sumie przechodził prędzej czy później sam. Nie szkodzi chyba, żeby pokazać wam ją w całości. Mi się przynajmniej wydaje. Nie wiem, co wy o tym myślicie, dajcie znać w komentarzach. Wiem, że wiadomo, wszyscy nie będą tego oglądać, tak? Ale jak się znajdzie jakaś taka grupka większa, to zawsze mogę te odcinki przecież nagrywać dla tych mniejszej ilości osób. Tam nie dosięgnę nawet. A, mogłem ich pozabijać, dobra. Też powiem wam, że jak gram sam, to strasznie zależy mi na tym, aby te punkty tutaj zbierać. Ponieważ wiadomo, jak się gra w dwójkę, to jest znacznie łatwiej. Ale powiem wam, że też ja zdecydowałem się pokazywać Mario samemu akurat tą część, ze względu na to, że po prostu kiedy nagrywam z Karoliną, te odcinki pojawiają się rzadziej, no bo ona ma mniej czasu, tak, niż, niż ja na granie. Dlatego też po prostu jakieś randomowe odcinki z tej części Mario tam będą się, jak będę jakiś tam miał level cięższy do pokonania, to pogram z Karoliną, tak? Ale w większości będą to odcinki, kiedy to będę sam nagrywał. Tak jak mówię, po prostu ja mogę nagrywać to wam praktycznie codziennie, a gdybym to nagrywał z Karoliną, praktycznie jeden odcinek byłby na tydzień. Więc zdecydowanie rzadziej.
Oh yeah, Mario time!
W sumie trzeci level to już będzie, yy, będzie oczywiście walka z bossem. Teraz wam pokażę, to nie jest naprawdę trudne. Chociaż może tu jeszcze sobie wejdziemy, pokażę wam jak... A nie, nie mogę. No tu już wcześniej zdobyłem itemy, więc dobra, idziemy sobie do bossa.
It's a go time!
Kurczę, myślę, że nawet powiem wam, pokażę wam cały ten pierwszy level w jednym odcinku. Bo idzie to bardzo szybko i sprawnie. Jeśli tam jeszcze powycinam jakieś takie momenty, kiedy coś tam nie będzie mi wychodziło, to już totalnie. Więc w sumie... Co? Ale skubany? W ogóle go nie można było porazić. Aha, bo ten tylko się praktycznie przecież... Właśnie, musimy mieć te lodowe. No i w ten sposób mogę go tylko pokonać w sumie. No zazwyczaj takie itemy, jakie są w danym levelu, to są itemy, które nam pomagają tutaj walczyć z przeciwnikami, tak? A jak widzieliście, w tym poprzednim levelu było najłatwiej mi pokonać. Kurczę, tutaj mam... A dobra, tam to monetę zostawił. Tam widziałem, na dole była moneta, chciałem ją wziąć, ale już mniejsza o to. W poprzednim levelu było coś takiego, że łatwiej było pokonać mi przeciwników za pomocą ognia. To był oczywiście tutaj item lodowy, yy, yy, wulkaniczny. Tutaj widać potrzebny jest lód, więc mamy item lodowy. No przecież mamy checkpoint, więc dosyć szybko to idzie. Dobra, jestem od checkpointu, bo mi znowu tutaj przez głupotę <laughs> w sumie nie poszło, ale wziąłem sobie fajny, fajny item, który mi w dużym stopniu pomoże tutaj. Muszę te omijać, dobra, jestem tutaj. I powiem wam, że to mi w bardzo dużym stopniu pomoże z bossem. Wszystko zobaczycie pewnie. O, jesteśmy na górze, dobra. Kurczę, naprawdę walka z bossem. Jestem chyba już bodajże na trzecim świecie, jak sobie grałem tak, wiecie, sam dla siebie. I było łatwo, kurczę, z nim. Widzicie, on tylko tutaj będzie nas próbował uderzyć. To jeszcze też zależy od levelu, tak? Zobaczcie, akurat tutaj udało się go pokonać bez najmniejszych problemów. Też to nie jest ten boss taki, wiecie, finałowy na świecie, tylko to jest taki, wiecie, tutaj mniej więcej w pośrodku, tak? Sama gra zaczyna się tak mniej więcej jak każda, czyli po prostu księżniczka zostaje porwana przez złego tutaj, złe moce i musimy ją ratować. To jest tak samo, tak? No tutaj bez sensu, żebym wam pokazał tą pierwszą tutaj cutscenkę, bo wszystko wygląda praktycznie identycznie jak w przypadku Wii. Wiecie co? Wcześniej szedłem sobie prawą stroną, więc teraz może pójdziemy sobie lewą, tylko najpierw sobie odpalimy ten level środkowy jeszcze. Yoshi Hill, czyli będziemy mogli bawić się Yoshim, czyli tym takim dinusiem.
Chociaż on w sumie nam tutaj nie będzie potrzebny. A, znowu te tutaj, nie wiem, świstaki, wiewiórki, czy co to jest. Będą nam przeszkadzać. Ale jak mamy Maria, który <laughs> potrafi latać, to w sumie... O, mamy Dina właśnie tutaj, widzicie? Chociaż wejdziemy sobie, nie tracimy nic. O, kolejna rzecz to zbieranie dodatkowo jabłek, tutaj akurat na tym levelu Dinusiem. Z powrotem do niego tutaj przyjść, bo on będzie za mną płakał. Czy go straciłem już? Nie. Dobra, teraz trzeba... Ach, mamy, dobra. Zbieramy sobie te jabłka, które tutaj są. To pokażę, tu mamy na przykład jedno. Kolejne. To też taka nowość, której nie było wcześniej. Nie wierzę. Nie wierzę. Mogłem, kurczę, był tutaj. A, jest tam, bo właśnie tak mówiłem, kurczę, że wcześniej byłem, miałem tego żółwia, który mógł je przecież wszystkie zbić. I w sumie ten żółw przecież był na dole, bo on tu się jakoś zablokował pewnie. Już teraz znikł, no dobra. Mamy z powrotem Dina, więc skaczemy sobie. Widzicie? Dzięki temu mamy życie, power upa. Więc no też warto to zbierać, tak? Bo naprawdę tych, te życia nam się tutaj przydadzą. Nie wierzę, <laughs> chodź tu do mnie! Chodź tu, chodź tu. Nie. Aj. Tak jest, jak się uganiam za Yoshim. Dobra. Podoba mi się tutaj właśnie to zawsze, że Yoshi wszystko pochłania. Wszyściutko, co tutaj na jego drodze się tutaj pojawi. Nie, i już go straciłem. Super, dobra. To mykam tutaj nawet nie... A nie, mamy kolejnego, <laughs> dobra. Czyli nic się w sumie nie stało. Wiecie co, musiałbym wejść tam górą. A kurczę, będzie to ciężkie. Nie, no nie ma szans. Musiałbym po prostu być tym Mario latającym. No, straciłem przed chwilą ten swój cały kostium, <laughs> który pozwalał mi się wznosić.
Ale zepsułem, czekajcie. Idziemy tu jeszcze raz. Jest! Mamy życie! Już piętnaście, czternaście w sumie. To sporo. Kurczę, fajnie, fajnie. Też może jakiś odcinek taki powiedzmy randomowy pokażę wam, jak to wszystko wygląda na tablecie tutaj. Tutaj wcześniej nie szedłem, a zobaczymy, czy mamy jakieś itemy w ogóle. Nie, nie mamy nic. Dobra. To sobie idziemy bez itemów, bo tam pozdobywamy po drodze. Tego akurat levelu nie przechodziłem wcześniej, bo sobie wybrałem, zawsze też mamy możliwość wybrania albo prawej, albo tutaj lewej strony. Ja wcześniej wybrałem sobie prawą. O, już mamy naszego kwiatka, super. O, moneta w takim widocznym miejscu, aż nie chce mi się wierzyć. Muszę tutaj zaraz szybko przemknąć, aby te monety wszystkie zebrać. Aj, zdążyłem. Chociaż te w sumie na dole też mogę sobie pozdobywać. Tak są takie łatwe levela, ten świat pierwszy zawsze jest taki banalny, powiedzmy to. To mogę sobie to pozbierać. Wow. Tego się tutaj nie spodziewałem w ogóle. Ale mamy. <laughs> Nie wierzę. Co ja zrobiłem?
Oh. Let's go.
A mamy już na sam początek grzyba. I tu będzie pewnie item. Dokładnie. Kurczę, jest ich, zobaczcie, też naprawdę sporo. Więc tutaj... Chociaż to pewnie pierwszy świat dlatego. Ja cię kręcę. Prawie wpadłem tam.
A, pozbieram sobie to. Tam mogę w sumie... Czekajcie, zobacz, co tu w ogóle jest. Do tamtego komina na bank mogę wejść sobie. Więc chciałbym to przetestować po prostu. Nie, nie mogę chyba, czekajcie, zaraz sprawdzę jeszcze raz. A nie, mogę. W takich levelach zazwyczaj pobocznych mamy często te... A jest, moneta, teraz zauważyłem, <laughs> dopiero w sumie skupiłem się tych pierwszych tutaj. I mamy monetę, ale musimy wrócić z powrotem. Więc dwie mamy. Teraz gdzie będzie trzecia? Pewnie gdzieś na koniec jakoś ukryta, zakładam. O, kolejne życie, tak? Jest, mam. Widzę już. Muszę tam jakoś przemknąć. Jest, udało się pierwszy chyba raz zdobyć wszystkie. No, ja tutaj jakoś specjalnie tego też nie mam zamiaru zbierać. Niech będę grał sobie po prostu w Super Mario trzy D World. To tam sobie pozbieram, ale tutaj jakoś specjalnie się nad tym nie będę rozwodził.
Oh yeah, Mario time! Yeah!
Nie, idziemy do zamku teraz, dobra.
It's a go time!
Mamy fajny w sumie item, to jest nam potrzebne. O, to już w ogóle. Jeśli mam ten item, to już totalnie będzie łatwo. Ale ślizgo tutaj. Wow! Na szczęście się uratowałem, ale było tak ślizgo, że prawie wpadłem do tej gorącej lawy. Wow, nie wierzę. Jest, udało się. Dobra. Jest chyba checkpoint. Tak, dokładnie. No powiem wam, było niebezpiecznie już. I teraz jak tutaj... Jest, dobra.
<laughs> Też Mario fajnie w tym stroju wygląda. Dobra. Tego sobie tu zabijemy, żeby nam nie przeszkadzał. Coś czuję, że miałem tego komina tam wlecieć. Kurczę. Bo tam by była pewnie ostatnia moneta. Ale trudno. Jesteśmy już u bram złego bossa, którego trzeba będzie pokonać. Ale jak mamy latanie, to też jest, to strasznie będzie łatwe tutaj. Widzicie, tutaj mamy ten cały statek latający, który był tak samo praktycznie identyczny był, kiedy pokazywałem wam z Karoliną wspólnie. Praktycznie tą samą część, tylko na o, Wii był identyczny, no zobaczcie sobie. Wbijamy do komina i nas wyrzuci do tego latającego potwora. Widzicie, tutaj mamy <laughs> bossa z piłką. Raz. Ten będzie nam tutaj próbował. Aj. Dostał. I jeszcze raz. No idealnie, tylko trzeba trafić w sumie. Jest, udało się. Też wiadomo, zawsze trzeba na tego bossa mieć te minimum dwa życia, znaczy te po prostu musimy być dużym Mario, aby w razie skuszenia po prostu tam, tam doprawić go. Ale jest łatwo z tymi bossami. Więc tak wyglądał cały level, w sumie przeszedłem z wami cały level numer jeden, e, świat numer jeden. Tak więc w sumie myślę, że każdy, na każdy świat poświęcę jeden, ewentualnie jak będzie jakiś dłuższy, cięższy, dwa odcinki. Więc myślę, że całą serię będziemy mogli sobie z tego zagrać. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Jeśli macie jakieś pytania o Wii U, czy o coś związanego z grami na Wii U, to dajcie znać w komentarzach, postaram się odpowiadać. Ewentualnie też pytajcie na Asku, ten, tam będę wam starał się na wszystkie pytania, które was nurtują, odpowiadać. Tak więc trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!